Teraz poczekaj, kucki.
Kucki ci nic nie dadzą.
Co ty gadasz?
Tu ci da szybka ucieczka. Tam są pieski.
No, siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk i Paskud. Siemandero Paskud.
O, witaj.
Kochani, kolejny dzień, kolejne zmagania. Dzień 38. Jedziemy z koksem. Jesteśmy gotowi, musimy troszkę pojechać pokopać żelazo, więc jedziemy do naszej znanej lokacji po żelazo, a potem jedziemy z powrotem chyba do tej lokacji, gdzie ostatnio byliśmy, tam elektrownia i tam są inne lokacje do zlutowania, tak? Paskudniku?
Ale jeszcze raz, to bo się zaciąłem.
No.
O czym rozmawialiśmy?
<laughs> Witaliśmy się ze wszystkimi i mówiliśmy, że jedziemy, potrzebujemy żelazo, a potem jedziemy coś zlutować.
A, okej. A, lutować, okej. Dobra, jak lutować, to okej, to nie wiem, czemu tego nie słyszałem, że lutować.
No. Ty, a gdzie są te apteczki? Bo tutaj się miały wyrabiać podobno rzekomo.
Zaniosłem do lekarstwa.
No to ale weź sobie tyle, żebyś miał, wiesz, żebyś był happy, że masz.
Wiesz co, ja sobie wziąłem bandaże.
Ty, ale co one są tak porozwalane, kurde, te apteczki po różnych miejscach. Zobaczcie, ile mamy apteczek tych dużych. Bandaże mamy małe. No nie jest źle, nie? Trzeba będzie... O, ja tu mam jeszcze nasiono aloes, to ja, wiesz co, pójdę na górę i szybko wystawię to nasiono aloes. A ty już dawaj do mnie i lecimy działać, bo czas nagli, a trzeba działać.
A ja jak się nazywało to, co ty chciałeś ode mnie?
Poszedł.
Cewka baterii? Nie, to, co ty chciałeś, komórka.
Komórka jakaś, no. To jest do zrobienia tego... To jest do zrobienia tego specjalnego takiego, no.
Wiem, pałki tej twojej.
Pałki specjalnej, ale to jest specjalna pałka, która powoduje, że na przykład te zombie, którym się bardzo szybko odradza energia, czyli na przykład... O, proszę bardzo. Demony na przykład, nie? One wtedy...
O panie, daleka droga.
No... Co ty gadasz?
Ojejuś, jejuś. Dość, że musimy mieć wzbogacony uran.
No my to będziemy potrzebowali, więc będziemy, to jest nasza, musimy to przypiąć do naszych pomysłów i to będzie, słuchaj, paskud jedyna ten, bo my nie pójdziemy do laboratoriów tam na spalonym, na tym radioaktywnym, dopóki nie będziemy mogli tego robić. Bo to jest jedyne, co pomoże ci, bo jak trzepniesz jednego zombiaka, wiesz, tego, jak on się nazywa.
A to wiem.
No. Jak one się nazywają? Wiesz, o czym mówię.
No wiem, o czym mówisz.
Jak go trzepniesz, tego demona, to on automatycznie, jemu się nie, na dłuższy czas energia nie uruchamia z powrotem. I wtedy to jest twoja jedyna szansa, żeby go w ogóle pokonać, nie?
No, wiem, o czym mówisz.
Mordeczko, ja już zacząłem kopać i chciałbym, żebyś tutaj do mnie przyszedł. Bo jak mi zaczną tutaj wiedźmy przychodzić, to ja sobie nie poradzę.
Ależ pędzę.
Tak, dzisiaj tylko troszkę pokopiemy, nie będziemy świrować na wieżę, później między odcinkami więcej zrobimy.
Dobra, biegnę. Biegnę.
Dobrze. To już zostań na górze, nie?
Ja, na razie jestem na dole.
No wiem, no ale no już jak dobiegniesz tu do mnie w końcu. Jak się doczłapiesz.
Biegnę, pędzę. Ojej.
A, no i trzeba będzie teraz z tego tytanu, co żeśmy sobie znaleźli, tak? To będzie trzeba te tytanowe narzędzia, nie? To będziemy szybciej wszystko zbierali. Dobrze mówię.
Jadłem nawet na motor, ci powiem. Gdzie ty tam siedzisz?
Jesteś już na górze? Jesteś, bo już cię widzę.
Tak, jestem. Gdzie ty jesteś?
No w dziurze.
Patrz na mnie.
Nie, no gdzie patrz na mnie, jak cię nie widzę?
Patrz na mnie. Do góry popatrz, do góry.
A co to jest? O! O! Ze wszystkimi modyfikacjami możliwymi mi już dałeś?
Dziękuję. Nie, to jest mój. Haha! Pożyczyłem ci.
No ale to dlaczego ja takiego nie mogę mieć?
No bo nie zdążyłem, no drugi się dopiero wyrabia.
No dobrze, niech ci będzie. Bo ja też taki chcę. A jak one fajnie wyglądają, te narzędzia.
Gdzie tam?
Ale ty leć do góry, bo ty musisz tam...
A działa coś szybciej?
Paskud, ty leć do góry, stój na czatach.
A ty ja jestem na górze.
No, bo ja się będę stresować, nie? Bo jak one zaczną te pierdzielce przybiegać, to będzie nieciekawie. No ładnie, mamy z żelazem w miarę już dobrze. Kamień. Piaskowiec. Złoto, srebro wrzucę do tego, do sprzedaży.
No srebra mamy, słuchaj, tyle, że to jest...
Dobrze, dobrze, nie ma co narzekać.
Dobra, ja ci wychodzę już dać ten twój tytanowy. Czyli ty mi taki sam wyrabiasz, tak? Ze wszystkimi bajerami.
Tam się robią tytanowe siekiery, tytanowe kilofy, tytanowe łopaty. Wszystko się robi, cały set tytanowy się robi.
Dobrze. Dobra. Gdzie ty jesteś?
No nad tobą.
Trzymaj. Dziękuję.
No proszę cię.
Dawaj na motor i jedziemy.
Ej.
Motory trzeba ponaprawiać. Zwróć uwagę, ile masz na motorze swoim mocy.
61.
No właśnie, ja mam 66. Trzeba będzie naprawić motor, bo jak się rozpierdzieli motor, to...
No to jeszcze trochę potrwa. Mam nadzieję przynajmniej. Czekaj, bo kurde wjechałem sobie.
Ja sobie...
Teleportowało mnie.
Dobra. To dawaj. Czyli mam tak, zbierz włókna roślinne, zbierz pióra, zbierz mały kamyk. Spoko, czyli takie proste zadania.
No dosyć, wiesz, proste.
To po drodze gdzieś tam i tak dalej.
Ja mam gorsze zadanie, ale to będę go robił w trakcie sobie powolutku.
Dobra. No mordencjo, to słuchaj, zdecyduj.
Czekaj, coś mnie... Albo się tobie internet, albo internet się tobie się krzaczy, albo coś.
Nie, mam internet, okej.
Czekaj. Ja mam pingi wysokie. Może być średnio. No, średnio. Mam nadzieję, że dokończymy ten odcineczek. Borsuczku, ja się coś sypię. Borsuk, nie dam rady.
To niedobrze, no słyszę cię, słyszę cię, słyszę cię, ale byłem zajęty rozwalaniem zombosów.
Okej. Mam bardzo brzydko. Może się uspokoi. A na chwilę się uspokoiło.
Gotowy? Gdzie jedziemy?
A, no ty prowadziłeś.
No nie no, czekaj, czekaj, czekaj. Ty mówiłeś coś ostatnio o tym sklepie, mówiłeś, o, bardzo fajna lokacja, tu jest dużo do zlutowania. To może wejdźmy tutaj.
A, ten po prawej jest bardzo fajny też. To co ty chciałeś.
Ten po prawej, no to zróbmy go.
Ale robimy go po mojemu czy po twojemu?
Po twojemu.
Po mojemu, a po mojemu jest...
Słuchaj, tu są zombosy, ja od razu je... Od razu...
Ale ich tu jest mnóstwo.
Kucki.
Ja wiem.
Poczekaj, daj mi sobie... Poczekaj.
No. Ale ich tu jest mnóstwo zombosów, więc jak coś, to wiesz.
Idzie zombiaczka do nas.
Ja to robię. Dobrze, dobrze. Biegnie czy idzie?
Idzie.
Powiem ci tak. To jest lokacja. No, gdzie są zombiaki? No, tu są. Które ci się, zombiaki ci się respią na twarzy, bym powiedział brzydko. Obudziłem dosyć sporo. Borsuczku, jakbyś mógł na górę gdzieś tam powolutku, tu, wyłącz to światło. Dobrze, w dwójkę się to łatwiej robi.
Tak. Dobra.
Tam są na górze jeszcze ptaki. No przecież trafię cię czy nie? Dobrze. Okej.
Mordeczko, jesteśmy ok.
Dobrze, tu mamy czysto. W każdym pomieszczeniu są mnóstwo zombiaków. Tu zacznijmy od ubikacji, jest najłatwiej.
Dobra. Otwieraj, a ja jestem gotowy.
No, jesteś za mną?
Czekaj. Co on tam opuścił? Jakąś lipę.
Jesteś?
Ja jestem, dawaj.
Dobrze.
Level 54 pistolet w kiblu. <laughs>
W końcu. Dobra.
Ale to wiesz, to był ten zwykły.
Dobra. Gdzie jesteś?
Już idę do ciebie. Otwieramy Pop and Pills.
No to tutaj jest bardzo ciekawie już.
Jestem gotowy.
Coś się gdzieś jeszcze pobudziło.
Dobra, spoko, sprawdzaj wszystko. Proszę, ile masz bandaży? Krew.
Dobra, szybkie lutowanko. I gdzieś tu wlazł.
Nawet polimery mają. Ja zbieram wody. Mamy tego tyle, że no, jakąś tam mączkę wezmę, nie? Jedną, drugą. To chyba wszystko. Dawaj do następnego.
Już dajemy do następnego. Tu mamy. Demolishery są twoje.
Dobra. Mordeczko, zajmuję się sejfem.
Dobrze.
Aż jestem ciekawy. Jakby co, to sprawdzaj plecy.
No ja tutaj jestem z tyłu, więc spoko. Robimy na szybcioszka i lecimy dalej.
Ale bym chciał znaleźć, wiesz, jakiego tego, tą broń, co chciałem zrobić, co nie możemy jeszcze jej robić, nie?
A, to nie tutaj.
No.
Myślę, że to jeszcze nie ten poziom.
Dobra, ja już przeczyściłem.
Kolejny budynek. Co, czekaj, jeszcze tego ptaka rozwalę dla piór. Od razu będę miał...
Dobra. Jesteś?
Jeszcze włókna roślinne zbiorę. Poczekaj. Dobra, otwieraj.
No, Borsuk, gdzie jesteś?
Ty, to był demon.
Dawaj, dawaj.
O, dwa kowadła. Cążki do drutów znowu. Tak jakieś bzdury znajduję, wiesz, ale zgarniam wszystko, później przepatrzymy.
Tak, później się będzie wyrzucać. Na razie po prostu lecimy z tematem. Dobra, wyczyszczone.
A czekaj, trzeba rozebrać ten. Ty, a ja nie mam klucza.
To.
Ty, ale jaja, gdzie jest mój klucz?
Co ty chcesz rozbierać? Borsuk, co ty chcesz rozbierać?
No, warsztat chociażby?
Ty, no chociaż. Nie rób wstydu.
No, tam.
To zawsze ja jestem od tego.
Widzę warsztat, chcę rozbierać, no.
Ja uciekam. Baw się dobrze.
Dobra, zostaw. Ja mu strzelam nogi, będzie ok.
Ja zajmę się okolicami.
Ogarniacza dostaliśmy.
Okej.
A schemat na łuk, uwagi badawcze i generic schematic.
Lecimy dalej, bo zaraz się tu krzykaczka zleci.
Dobra, spadamy. A, mówiłem o kluczu i dostałem klucz.
Bo to nie wszystko.
Ha, ha, ha.
Bo to nie wszystko.
Dobrze, dobrze. Nie bój żaby, mordencjo. Ja tu wszystko ogarniam. Czekaj, daj mi się pozbyć tylko rzeczy, których nie chcę. Okej. Gdzie to poszedłeś?
No tylko ja na dół już jestem, na dół zszedłem.
Okej.
Chodź za mną, chodź za mną.
No.
Idziesz? Dobra.
A gdzie ty idziesz?
No jak? No tutaj ta to nie jest koniec lokacji.
W tej lokacji?
No przecież.
To poczekaj, niech sobie schowam swój motor. Daj mi chwilę.
Uuu. To czekaj, wezmę rzeczy, które są niepotrzebne.
Też się muszę zrzucić z rzeczy, bo jestem tak obciążony.
Biorę tylko to, co jest w miarę dobre do sprzedaży, ale jakieś tam cążki do drutów razy 50 to już mi się nie...
Nie, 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 już żadne takie.
Nie, w ogóle wiesz co, nie biorę tych cążek w ogóle, nie? Pióra w ogóle potrzebne są nam? Chyba nie już w tym momencie.
Nie, no dobra, no nie.
Strzały żelazne?
Jesteś?
Średnio, no wiem, że je używam, ale dobra, zostawię je sobie.
Powiedz, że jesteś.
Pewnie, że jestem, ja jestem zawsze. Teraz poczekaj, kucki?
Kucki ci nic nie dadzą.
Co ty gadasz?
Tu ci da szybka ucieczka. Tam są pieski. To był dobry początek. Leci. No powiem ci, że...
Ty, ale fajnie zrobione.
No nie? Wiesz, ile się namęczyłem, żeby to... Bo to wiesz... Na serwerku jak gramy, to też tą lokację ostatnio robiłem.
No.
Nie było tak prosto. Bo tamtą lokację robiłem z kuszą. Ale powiem ci, że są jeszcze ciekawsze lokacje.
Mhm.
Augera dostałem.
A ty samochody sprawdzasz, zbierasz?
Nie zbieram. Ale dlaczego nie zbieram? Pierwszy trzeba zebrać wszystko inne. Ponieważ zleciała się mi krzykaczka jak zwykle. Ale dużo żeśmy hałasowali.
Gdzie?
Zleci się zaraz, wiesz, jak coś.
Gdzie ci się Co?
Przybiegnie jak coś zaraz. Jesteśmy?
Ta.
Aha, to jest ten. Dobra, teraz możemy się zająć rozkręcaniem. Najwyżej będziemy szybko uciekać.
No części i polimery się przydadzą i rury nawet, bo to są...
Części elektryczne, wiesz?
Tak, ale my i rury też potrzebujemy, ziom. Rury, wszystko, bo i do rurobomb i tak dalej, także wiesz, ktoś tak mówi, ale weź to później, kurde, próbuj wytwarzać wszystko po kolei.
No właśnie, wiesz, wiem, widzimy, co się dzieje.
A tak, wiesz, masz wszystko w jednym, nie? Polimery, to tamto, wiesz, nie można, nie ma co narzekać, nie? Trzeba to zrobić, to musi być zrobione.
Dobra, zbierajmy się, już jest 19.
Spoko, bez stresu.
No tam wiesz jak jest.
No jeszcze tu są te dwie taksówki, ja je rozwalam. A czemu ja tej taksówki nie mogę rozwalić?
Bo to jest ten.
Atrapa.
Atrapa.
Okej. No dobra.
Mówiłem, że krzykaczki się już zbierają. Już właśnie pierwszą załatwiłem.
A w dupie z nią.
No. Dobra.
Dobrze, że ten budynek jest, widzę, ze szkła kuloodpornego, wiesz?
To tak, to spoko.
O, o.
No, mówiłem. Dobra, ostatni samochodzik był gotowy.
Czekaj.
No.
Jezu, jak mnie przestraszyła!
To ona mi się na głowie zrespiła?
Nie wiem, co ona zrobiła. Spadamy stąd! A!
Widzisz, popatrzcie za siebie.
No. Prowadź. No gdzie, co ty robisz?
Czekam na Zuzę.
Ale żem człowieku skoczył w ogóle, jak ona się wydarła, bo ona mi zaraz koło mnie się zrespiła. Myślałem, że mi serce stanie. No kurde.
Ale mi się chyba na plecach zrespiła normalnie.
Co za wariatka.
Dawaj. Spoko, stary, oni nawet nie będą wiedzieli, gdzie my jedziemy, nie? A beka by było, jakby w 20 zrobili tak, że zombie cię gonią, aż cię złapią.
A to. Aha. Podpowiadaj im, tak podpowiadaj.
Oni na szczęście nie znają polskiego.
Dobra, lecimy do tego, na Szczecin.
No, myślę, że owocny odcineczek był. Kolejny.
A, no to właśnie.
My musimy troszkę to naszą bazę zacząć robić, wiesz? Bo już tak mówię o tym i mówię i...
No musimy.
Co?
No trzeba, ale bazę już mam. Znaczy to musimy od handlarza, tą bazę, nie? Nie hordową, tylko nasz domek.
Hordową mamy, ale mówię nasz domek i tam trzeba pokopać troszkę, trzeba zrobić jakieś pomieszczenia ładne. Trzeba tak, wiesz, zrobić już endgame, nie? Jak to się mówi. Jak wyjdzie alpha 20, no bo tą serię ciśniemy tak naprawdę aż do momentu nie wyjdzie, jak nie wyjdzie alpha 20, tak?
Tak, dokładnie. No to i tak jeszcze mamy troszeczkę ładnych parę tygodni, więc...
No, myślę, że tak, nie?
Ale w sumie myśmy dopiero zaczęli, wiesz, to... Pierwszy raz do radioaktywnego, nie?
Mhm. No dobra, to co?
Kończymy na dzisiaj odcineczek.
Kończymy na dzisiaj. Kochani, dzięki wielkie za sprawdzenie do końca. Jeżeli się podobał odcinek, to wiecie, co macie robić, a my no, widzimy się w kolejnym. Także siemandero!
Do zobaczenia.